Witam. Sklep Pióroteka uprzejmie wypożyczył mi ciepłą nowość Parkera 51, najnowszą jego edycję, które oto w takim pudełku jest pióro sprzedawane. W środku jest dokumentacja, której tu akurat nie mam, jeden nabój, no i samo pióro, które jest kolejnym wcieleniem modelu słynnego 51. Tak wygląda to pióro. Na pierwszy rzut oka niewiele różni się od tych starych modeli. Troszkę kształtem klipsa. Tutaj jest stal szlachetna pokryta palladem, polerowany pierścień na górze i na dole. Natomiast reszta jest tak ładnie matowo wykończona i bardzo fajnie to wygląda. Strzałka tradycyjna <clears throat> na klipsie, natomiast u góry mamy taki jewelek metalowy. No i otworki niestety. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w użytkowaniu, ale skuwka nie jest do końca zamknięta. Cały korpus jest właściwie w identycznym kształcie jak w poprzedniej edycji. Nie ma tu żadnego otworka na końcu, jak w niektórych wersjach 51 to bywało. Jest to żywica wykończona na wysoki połysk. Po zdjęciu odkręcającej się skuwki widzimy sekcję zakończoną pierścieniem stalowym, też palladem pokrytym. No i plastikowy spływak i stalówka tutaj grubości F. Gwint jest do skuwki jest niewielki, takie 3 obroty mniej więcej tego gwintu. No, tak to wygląda, odkręca się. Często tutaj mam już odruch spróbować zerwać tą skuwkę, ale się trzyma. Ten gwint w ogóle nie przeszkadza przy trzymaniu, uskok jest niewielki. Jest to pióro, które komfortowo się trzyma i czy to z założoną skuwką, czy bez. Natomiast nie ma tu systemu Aerometric, jest cartridge converter, czyli nabój lub konwerter. Jak widać w środku w korpusie gwint jest plastikowy. Natomiast w zestawie nie ma, z tego co się zorientowałem, tłoczka, jest tylko nabój.
Czas na porównanie. Parkerowski Duofold, Sonnet, Lamy Safari Pelikan 140. Tutaj widać, że pióro jest troszkę krótsze od Sonneta i mniej więcej grubość Sonneta po zdjęciu skówki. Natomiast teraz tutaj prezentacja z poprzednimi edycjami. Tu jest ta najnowsza, a tu jest też to, co pokazywałem na początku, Vacumatic, Aerometric i edycja specjalna, ta na samej górze modelu z 2002 roku. Jak widać, nie było gwintu. No i pierścień, który tutaj był, miał taki rowek po środku. Aktualny ten pierścień w modelu na dole nie ma wgłębienia. Natomiast widać, że spływak jest zupełnie inny i znacznie większy. Tak wyglądają w porównaniu te wszystkie modele 51, prawie 140 mm długości, natomiast 120 mm ma samo pióro bez skówki. Średnica sekcji to centymetr, a w najszerszym miejscu no prawie 12 mm. Jeszcze waga tego pióra z konwerterem, z nabojem, to pióro waży 21 gramów. No i sobie troszkę tym piórem popisałem. Używałem je przez jeden dzień, więc za bardzo nie mogę tutaj powiedzieć o długotrwałym użytkowaniu. Natomiast pierwsze wrażenie pisania tą stalówką jest bardzo pozytywne. Świetnie zeszlifowana, nawet po obu stronach <laughs> odwrócona, pisze i nic nie drapie. Gładko atrament przepływa. Naprawdę dobrze się tym piórem pisze, nie trzeba dociskać, atrament przepływa bardzo dobrze, to nie jest moczona stalówka, atrament jest nabrany do konwertera. Pisałem tu troszkę dłużej tym piórem, żeby sprawdzić, jakie literki można nim osiągnąć i od nawet dość drobne pismo jestem w stanie tutaj wygenerować tą stalówką, także bardzo dobrze mi się tą stalówką pisze i przyjemnie. Ta edycja ma 4 podstawowe kolory, które tutaj mignęły, natomiast jeszcze rzut okiem to jest niebieska wersja, bardzo ciemny. Przy tym oświetleniu jeszcze ciemniejszy się wydaje niż w rzeczywistości. Natomiast pióro jest moim zdaniem bardzo dobrze wykonane. Skówka nie budzi żadnych zastrzeżeń. Na częściach tutaj z żywicy nie widać żadnych klejeń, nic takiego. Jest to bardzo estetycznie zrobione i pierwsze wrażenia są bardzo dobre. Dziękuję za uwagę.